Cześć siemanko, z tej strony Hadzbe, znów z ciekawym tematem, czyli porozmawiamy o wsadach. A dzisiaj, tak jak tytuł wskazuje, pokminimy troszkę i pozastanawiamy się nad odwiecznym, ale to takim y, ciągnącym się wiele lat pytaniem. Gdzie są lepsi dunkerzy? W N B A czy w produnkingu? Bo produnking, można powiedzieć, że już taka y, po części osobna dyscyplina istnieje już od kilku lat. Zanim jednak zaczniemy, oczywiście zapraszam każdego na hadzbe kropka p l, każdego, kto chce skakać wyżej, kto chce być dunkerem, wysoko skaczącym siatkarzem, koszykarzem czy żniwiarzem, nie ma problemu, chętnie ułożę nawet plan treningowy pod żniwa, żebyście mocniej, e, kosą kosili. No ale pomyślmy sobie dzisiaj. Materiał oczywiście nagrywam jak zawsze, e, bez przygotowania, ale pomyślałem, że fajnie będzie się tutaj nad tym zastanowić. Gdzie są lepsi dunkerzy? W N B A czy w pro dunkingu? Y, Ostatnio y, gdzieś czytając komentarze, przyglądając filmy różnych osób, spotkałem się z, z opinią, y, ze zdaniem takim, że generalnie to, najpierw może do tego zaczniemy, że generalnie to goście w N B A, y, wzorują się na produnkerach i szczerze, absolutnie się z tym nie zgadzam. Z tego względu, że może teraz gdzieś w ostatnich czasach, yy, goście w N B A może niektórzy czasem gdzieś podglądają i oglądają tego YouTube'a, co się dzieje w świecie dunkingu, aczkolwiek przez ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat totalnie było na, o, na odwrót. Mm, to produnkerzy wzorowali się na gościach z N B A, no nie zapominajmy Vince'a Cartera, Jordana, y, Wilkinsa. To każdy chciał być tą super gwiazdą z N B A i chciał wsadzać jak Jordan czy Vince Carter. Tak samo obecnie to nie jest tak, że możemy sobie powiedzieć, że produnkerzy, nie produnkerzy, tylko gracze w N B A wzorują się na produnkerach. Y, zacznijmy od tego, że większość świata wzoruje się na, mm, dalej, dalej na gwiazdach N B A. Nie oszukujmy się, to taki Morant, yy, Vince Carter, czy właściwie każdy bardziej popularny gość w N B A, mm, Edwards, ma więcej fanów, y, często niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent pro-, produnkerów, bo wiadomo, gdzieś, y, osoby typu Jordan Kilganon są również bardzo popularne i wiele osób gdzieś je rozpoznaje. Ale tak na początek właśnie wyjaśniłem sobie tutaj tak sam pod nosem, <clears throat> że to jednak kto na kim się wzoruje. Z-, przyjrzyjmy się może po kolei, mm, zacznijmy sobie gadać, e, po kolei. Najpierw pomyślmy sobie nad stylem. Gdzie są bardziej stylowi dunkerzy? Pierwsza rzecz, według mnie nie da rady tego określić. Z tego względu, że oczywiście, mm, Jordan, tak jak mówiłem, czy niektórzy dunkerzy w N B A będą zawsze bardziej popularni od mało znanych dunkerów. Gdy teraz wam powiem, że niesamowity styl miał na przykład gość, który nazywał się Hawk i mówili na niego Hawk, no to nikt nawet nie wie, jak on wygląda. Aczkolwiek musicie mi wierzyć na słowo, że styl miał niesamowity. No a gdyby go porównać na przykład z Jordanem, no to wiadomo, że każdą właściwie ankietę i debatę wygrałby tutaj Jordan. A czy miał lepszy styl? Styl to jest oczywiście kwestia bardzo taka subiektywna i ciężko stwierdzić też, co się komu podoba. Więc jeśli chodzi o styl, dajemy tutaj poziomą deskę i nie jesteśmy w stanie stwierdzić, kto stylowo jest lepszy. <clears throat> Druga rzecz, gdzie wyżej skaczą. To jest też bardzo ciekawy temat, bo <clears throat> jak wiadomo, yy, największy oficjalny wyskok, o ile można to oficjalnym wyskokiem nazwać, bo tu są bardzo duże rozbieżności. Wiadomo, jak mierzą w drafcie w N B A. Okej, wiadomo z jakiego nabiegu, wiadomo, że jest to powiedzmy profesjonalnie przeprowadzone. <clears throat> Zawsze z tego samego nabiegu, z takiej samej odległości. No i powiedzmy, że jest to profesjonalnie przeprowadzone. Największy wyskok, jaki jest obecnie powiedzmy udokumentowany, to jest pięćdziesiąt i pół cala Isaiah Rivery. Tylko zacznijmy od tego, że dunkerzy przede wszystkim zawsze chcą zawyżać te wyskoki, dwa, chcą robić zasięgi na swoich wyskokach, z tego względu, że oni na tym zarabiają, a gracze w N B A nie mają totalnie w tym żadnego biznesu. Oni zarabiają horrendalne, wielokrotnie większe pieniądze niż dunkerzy grając w koszykówkę. Więc dla nich żyłowanie w wyniku, że tak powiem, jeśli chodzi o wyskok, jest totalnie bezsensowne i tego nie robią. Oczywiście trafiają się w drafcie pomiary rzędu czterdziestu siedmiu cali czy czterdziestu ośmiu, a nieraz na swoim kanale pokazywałem wam, że taki Morant potrafi w trakcie meczu skoczyć ponad sto dwadzieścia centymetrów, bo wystarczy przecież zobaczyć, że jest w stanie na wysokość obręczy skoczyć. Tak samo Gerald Green. Przecież Gerald Green ym, podczas alley-oopa, gdzie miał tą trzy czwarte twarzy nad obręczą, miał głowę na wysokości prawie trzystu trzydziestu centymetrów. Tak oczywiście na oko, co nie zmienia faktu, że przy jego wzroście dale, dalej daje to prawie sto trzydzieści centymetrów z biegu w trakcie meczu w trzeciej kwarcie. Więc obserwując to, jak skaczą w N B A, jak skaczą produnkerzy, to oczywiście średnia wyskoków w dunkingu byłaby wyższa, bo generalnie ta dyscyplina opiera się wyłącznie na skakaniu, można powiedzieć. Zaś w N B A, nie oszukujmy się, trafiają najlepsi genetycy, najlepsi genetycy z całego świata, mają najlepszych trenerów I tak goście w N B A potrafią skoczyć wyżej. Często <clears throat> nawet mm, jeśli widzimy jakieś, dziw-, jakieś dziwne postacie, które skaczą głową nad obręcz, to są wyłącznie oczywiście N B A. Tam nie dość, że oczywiście warunki fizyczne, czyli wzrost idzie w parze często z niesamowitą genetyką i często z najlepszym treningiem na świecie, no to tam widzimy potem postacie typu Jericho Sims, który skacze całą głową nad obręcz. Widzimy postacie, yy, typu mm, Gerald Green skaczący głową nad obręcz, czy Moranta, który sobie pyka na wysokość obręczy przy swoim wzroście przy wielu wsadach, więc skaczą wyżej, wyżej w N B A. <clears throat> Kto ma lepszą kontrolę nad ciałem? I tu również, jeśli byśmy mieli wziąć, e, porównywać mm, bezpośrednio jeden do jednego ruchy, czyli konkretnie wsad, no to technicznie lepsi są dunkerzy, głównie, y, pro dunkerzy, głównie dlatego, że oni oczywiście trenują to cały czas w ciągu tygodnia, z kilka razy w tygodniu, trenują te wsady właściwie od dziecka. W N B A oczywiście proporcje są całkowicie inne, mm, tam przede wszystkim trenuje się koszykówkę. Jednak konkursy wsadów na przestrzeni ostatnich lat i na przestrzeni w ogóle całej historii konkursów wsadów pokazały nam, że mm, goście w N B A, y, często przewyższają, y, motorycznie dunkerów. No nie oszukujmy się, ja też patrzę sobie i obserwuję, jak trenują dunkerzy i najlepsi dunkerzy na świecie, nie, nie wszyscy, nie mają y, profesjonalnych strength conditioning coachów, czyli trenerów od przygotowania motorycznego. Dlatego goście w N B A mają lepszą kontrolę, jeśli chodzi o kozioł, jeśli chodzi o bieg z piłką, jeśli chodzi o chwyt piłki w locie. Tak, y, są motorycznie bardziej, że tak powiem, y, uzdolnieni i wytrenowani. I ostatnie lata pokazują nam w konkursach wsadów, że pro dunking musi niestety dużo nadrobić. Z tego względu, że przykładowy konkurs z dwa tysiące szesnastego roku, gdzie dwóch gości, którzy nazywają się LaVine i Gordon, wyszło na konkurs wsadów i zrobiło wszystkie najlepsze wsady, jakie kiedykolwiek były zrobione w pro dunkingu w trzydziestej piątej próbie. Po dwudziestu latach trenowania zrobili w pierwszej próbie, yy, na niesamowitym zasięgu, niesamowitym stylu, yy, i pokazali absurdalny poziom. Potem kolejne lata nam pokazały wsady, których nie widzieliśmy nawet w pro dunkingu, jak chociażby trzysta sześćdziesiąt Scoop Gordona, jak Jay Rich dwoma rękami tyłem od tablicy od Obiego Toppina i te wsady pokazywały nam, albo ostatnimi czasy na Team Flight Brothers, y, pokazał się Lost and, and Found dwoma rękami od Jacoba Toppina. Gość, który spróbował kilka razy i w dziesięć minut nauczył się tego wsadu. Wsad, który jest nieosiągalny dla, y, dziewięćdziesięciu dziewięciu procent dunkerów, a przepraszam, dla stu procent dunkerów, bo nikt jeszcze go nie wykonał dwoma rękami. A większość jak wykonała, to często kosz jest oczywiście Wiadomo, centymetr, bo dwa centymetry niższy, ale jest niższy. Tak więc tutaj ciekawy, ciekawy temat do debaty i ciekawy jestem, co wy mi powiecie tutaj w komentarzu i bardzo chętnie usłyszę y, wasze zdanie. Gdybym miał na przykład postawić w konkursie wsadów takiego Aarona Gordona z dwa tysiące szesnastego roku przeciwko dowolnemu yy, dunkerowi, mieliby problemy, duże problemy, żeby wygrać z takim LaVine'em czy z takim Gordonem, który właściwie z każdej techniki i z każdej możliwej pozycji, no niestety będzie tutaj wygrywał. Yy, warunki fizyczne oczywiście są zdecydowanie po stronie N B A. Nie muszę mówić tutaj, mówiłem też przed chwilą, yy, no niestety większy zasięg rąk. To jest coś, co jest nie do nadrobienia mm, u produnkerów. Gdy gość w N B A robi windmilla, czyli sięga daleko ręką do tyłu, te wsady są po prostu dużo bardziej obszerne. Dwa, jeszcze duże dłonie ułatwiają kontrolę tej piłki i może sobie pozwolić na naprawdę dużo więcej ruchów w powietrzu. Staw kolanowy u osoby, która ma dwa dziesięć wzrostu, będzie wyżej niż u osoby, która ma metr osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt wzrostu. Więc jak gość w N B A jeszcze zegnie nogi w kolanach, w locie pięknie się odchyli, to będzie wyglądał optycznie jeszcze wyżej niż niższa mm, osoba. Zastanawiamy się też wiele lat, oczywiście, yy, osoby, które się tam yy, interesują wsadami, zastanawiają się, co by było, gdyby taki Vince Carter, albo taki Gerald Green, albo właśnie Aaron Gordon, LaVine czy Jericho Sims zaczęli trenować yy, wyłącznie wsady i nagle nie trenują koszykówki, trenują wyłącznie wsady. Mm. Kosmos, po prostu jakiś kosmos. Oczywiście kwestia tutaj tego, jakby trenowali, czy by prowadził ich ktoś kompetentny do tego, ale z takimi uwarunkowaniami genetycznymi przecież osoba typu Jericho Sims czy Gerald Green, no nie jesteśmy w stanie sobie nawet wyobrazić, jakie rzeczy byliby w stanie zrobić. Bounce dunk? Myślę, że tak. Przecież gdyby Gerald Green czy Jericho Sims poświęcili swoje życie treningowi skoczności, gdzie teraz skaczą głową nad obręcz, a skakaliby pewnie barkiem, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co byliby w stanie zrobić. Mm, druga rzecz, znaczy druga rzecz, pięćdziesiąta już rzecz. Pewnie za chwilkę sobie pomyślą, dlaczego y, ja tak y, mówię negatywnie, albo tutaj y, wywyższam graczy N B A. Po prostu y, staram się nie być hipokrytą y, wobec siebie. O ile poświęciłem całe życie wsadom, dunkingowi i tak dalej i byłem w stanie zrobić windmilla, byłem w stanie zrobić naprawdę wiele fajnych wsadów, to nie, nie jestem w stanie zaprzeczyć temu, że przeciętny zawodnik w N B A robi wsad, y, nad którym ja pracowałem dwadzieścia lat. Robi od niechcenia na rozgrzewce albo jest w stanie go zrobić w trakcie meczu nawet, bo no, no wiadomo, w dzisiejszych czasach wszystko jest możliwe. Yy, I musiałbym tak sobie napluć w twarz, gdybym powiedział, że jestem lepszy od jakichś tam dunkerów. Yy, cóż, nawet widzieliśmy kiedyś, yy, miesiąc temu, dwa miesiące temu, Karl Anthony Towns sam na sam, lecąc z koszem po czasie, zrobił sobie Woolridge'a, czyli od zewnętrznej strony przyłożył pod nogą. Ja wiem, można sobie tłumaczyć, że jest wyższy, że coś tam, ale kuźwa. Porównując wsady jeden do jednego, po prostu nie mamy szans. No oczywiście jest też dużo wsadów, które są robione wyłącznie przez produnkerów, a nie były zrobione w N B A. Dlaczego? No, produnkerzy mogą sobie nagrywać i wrzucać na YouTube'a dziesięć razy w tygodniu filmy, mogą sobie startować w konkursie wsadów co tydzień, a generalnie to, co widzimy od graczy N B A, to często jest to, co widzimy na konkursie wsadów yy, i właściwie tyle, czyli jedna szansa w roku, żeby zaprezentować naprawdę swoje możliwości. Także po, na sam koniec porównanie tutaj gości w N B A do dunkerów jest trudne i, mm, i gdzieś można zobaczyć tutaj przewagę jednej grupy nad drugimi, ale nie oszukujmy się, yy, to goście w N B A są najlepszymi jednostkami na świecie i od kontroli takiej motorycznej, od skoczności, od zasięgu, yy, styl to kwestia indywidualna, po nawet wiele, wiele wsadów, które widzieliśmy często w N B A, no to ciężko to nadgonić w produnkingu, który zawsze ze względu na uwarunkowania genetyczne będą te wsady wyglądały troszkę mniej obszernie, krócej i tak jakoś po prostu ciut gorzej. Dzięki wielkie za oglądanie, ale ogólnie to jest taka luźna dyskusja i chciałbym zobaczyć, co wy mi napiszecie tutaj w komentarzu. Dajcie znać, kto jest lepszy według was, jakieś krótkie uzasadnienie. Strzała, pozdrawiam, a dzisiaj sam nakurwiam ostro, właśnie po to, żeby skakać ten kuźwa centymetr wyżej. I czy ja nadrobię pół metra zasięgu ręki? Nigdy w życiu, ale i tak to lubię. Nara, siema!